Witam w trzecim odcinku Outlast The Trials z tą samą ekipą co zawsze, choć niestety później ktoś z nas y, wyjdzie, opuści całą resztę, ale to nieważne i zobaczycie sami, więc zapraszam do oglądania.
Chłopaki, znowu to samo.
Czytajcie, czytajcie, czytajcie.
Znowu to samo, chłopaki.
Tak, widzę.
No, bez kitu.
Wysyłają nas na jakieś kurwa chuj wie co. O, jesteś niczym.
Jestem niczym słońce, które wypala odsłoniętą infekcję.
<laughs> A tego się nie przeczyta, dziwka jebana.
<laughs>
Jeba cię kurwo.
Seks lalki, a wypuścimy cię na wolność.
No to dobra, czyli trzeba spalić seks lalki, dobra.
Musimy zdobyć, spalić seks lalki.
Chyba spalić kogutka Cwela.
A kto będzie nas gonił?
To się kurwa.
Uwaga.
Dobra, ja już widzę, jak idziemy z tą seks lalką i nas dziwka goni jakaś, nie?
O kurwa, co jest?
Ja pierdolę, co to jest? O
Ruchałem go w
O
Nie!
dupę.
kurwa!
Jezus.
Znowu ta kurwa.
O kurwa.
Znowu ta dziwka.
A, mnie też.
Ej, a co jest?
Co jest?
Na taśmie głowy wam idą?
No.
O. To jebane.
Jezus Maria.
Te. Wsadziła mu w dupę, kurwa, szprota.
<laughs> Dopiero teraz to ma.
Dopiero teraz to masz?
<laughs> Aha, dobra.
No nie, nie, na początku było.
<laughs>
Dobra, no to idziemy.
Ej, ta kurwa jest zjebana, nienawidzę tej kurwy.
Oki. No dobra, to co, idziemy, tak?
No.
Zda.
Dobra. Tędy?
A, to mamy pchać! Kurwa!
Co pchać? O kurwa, bez kitu.
Ej! Ej, cipka tu jest!
Dobra, pchaj to, a nie.
Cipka i cyce.
Którym? Lewym.
Ej, patrz, kogutek,
Kurwa, zblokowałem się.
Pcham cipkę i cycki.
<laughs>
Rudy, chodź, cipkę zobaczysz na oczy.
Gizra, gdzie ty jesteś?
No, przy wózku.
Nie macie kurwa flair.
Gdzie oni są? Patrz, gdzie oni są?
Nie wiem kurwa gdzie. Ej!
Ej, musicie otworzyć bramę!
Stronie! Co jest kurwa?
Ej! Czemu my się podzieliliśmy na dwie osoby?
Nie wiem. Ale... Ej, bo my... ja nie mogę jej otworzyć.
Ej!
Poczy- znajdź klucz!
Chodźcie do nas! Ej, psychozę mam, kurwa!
Znajdź... Znajdź klucz.
Dobra, szukamy klucza.
Daj mi antidotum, ej!
Nie ma antidotum, skąd mam to?
Mam psychozę. Ej!
Antidotum tu jest. Tu kurwa, na paczce. Nie wchodź w to kurwa, debilu przyjebany.
Mam klucz.
Masz?
No.
Mam klucz! Mam klucz!
To czekaj, rozejrzę się tu jeszcze chwilę.
Ja pierdolę kogutek, no. Dobra, wychodź, chodź. Chodź debilu.
O ja pierdolę!
<laughs> Co jest?
Co to kurwa jest?
Ludzie!
Kina! Otwieraj!
Co?
Otwieraj!
Kogutek, pomóż
Idzie tu, idzie tu, idzie tu.
No i chuj, umieram!
Ty dziwko!
Przecież obok, ja go widziałem przez szybę.
Jaki mutant! Ałaj!
Spierdalaj!
Nie mam staminy! No biegnij, czemu ja nie biegnę?
O, wypierdalaj tego, tego! Chłopie, musimy zapierdalać tam szybko, co ty robisz?
Kurwa!
Nie, on tu jest, on tu jest, za ścianą.
Dobra, chodź!
Nie, nie.
Jeszcze baba!
Debilu.
Ja pierdolę, mama!
Teraz, teraz, szybko!
Kurwa piłka, znaczy pałkarz!
Po prawej stronie chodzi. Słyszysz?
Ja pierdolę. Kapi, żyjesz? Nie wiem, uciekłem gdzieś.
I co jest?
Ej, skrzynkę, debilu.
Idzie tu, ja pierdolę, widzę mnie.
Ja się schowałem, bo obok mnie chodzi.
Jezus.
A pomóż mi! Pomóż mi! Jebko! Kogutek!
Ja pcham.
Już. Kopłem go, kurwa! I co jest?
Eee, ale gol! O ja pierdolę! Spierdalamy się, dawaj, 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 ogień, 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 mamy.
Nie!
Tu na dół, na dół, na dół!
<laughs>
Otwieram! O kurwa!
Ej, goni mnie.
Kurna.
Kogutek, nie zostawiaj mnie, szmato! No chuj mnie zostawiasz! Otwieraj to! No otwieraj to coś!
Ej, jesteśmy za ścianą, chłopaki.
Ja pierdolę!
Widzę was.
Gdzie tu iść?
Co? Plecy, pałkarz, kurna.
Szybko, kurwa! Otwórz! Otwórzcie nam z drugiej strony drzwi! Ej, otwórzcie nam drzwi!
Ja pierdolę, jak się... Jakie darcie.
Drzwi nam otwórzcie tu, ej, chłopak!
Kurwa ginę! Dziwki!
Klucz! Ej, klucz, paruwa, klucz!
Wchodzi we mnie, pomóż!
Dawaj klucz, klucz dawaj!
Ginę! Ej!
Ja pierdolę.
Pomóż mi! Pomóż mi, proszę cię!
Ej! Ale dostałem na pizdę!
Paruwa, dawaj klucz do tej bramy, klucz do bramy dawaj!
Jezus. Idzie? Idzie cały czas.
Ale kurwa!
Ta, idzie,
Nie ma
Tutaj,
idzie, idzie.
przejścia, pedale!
do tej bramy, do tej bramy tu!
No, otwórz, otwórz!
Ty masz klucz, kurwa, przecież!
Nie mam, debilu! Myślałem, że ty masz! Przyjebany!
Dobra, ja pcham dalej.
Jebnę, jebnąłem go! Potylicę. Dobra, ja mam przejebane jak coś.
Kurwa.
Ja mam przepierdolone ogólnie.
Jest koło mnie, jest koło mnie.
Moment. Moment.
Kogutek, pomóż mi pedale!
Ej, kurwa. Ej, paruwa. Nie, ej, musimy wrócić. Paruwa, słyszysz?
No.
Paruwa!
No!
Musimy wrócić po wózek.
A chłopie, to trzeba otworzyć drzwi, kurwa!
Musimy wrócić po wózek.
Ja nie wracam stąd, on tu siedzi, kurwa, pies.
Czemu ty się chowasz?
Musimy znaleźć klucz tutaj.
Nie, nie mam tu klucza, ja już otworzyłem drzwi, debilu jedne.
Musimy znaleźć klucz.
Znaleźć klucz, chodź.
Dobra, masz ogłuszenie?
Hornsby, czemu ty się kurwa chowasz?
Ja mam ogłuszenie jak coś.
Na prawej, na prawą. No kurwa, kto to wyłączył?
Jestem.
Chodź tu. Tutaj, tutaj.
Ej!
Ja pierdolę! Ja pierdolę! Pomóż!
Mówiłem, mówiłem!
Kogutek! Proszę! Proszę! Nie, kurwa.
Walę ją, walę ją! Spierdalamy!
Dobra, spierdalamy, chodź. Pierdolę. Chodź dalej.
Byłeś? Ej!
Na lewo. Tak, żyję. Chodź na lewo.
No, to my zaszli.
To musimy iść stąd.
Mam przejebane, aktualnie mam przejebane, nie?
Klucza. Pierdalaj stąd.
Bo Giza spierdolił chyba.
To będzie w domku. Można bombę. Czekam.
Giza, co ty odkurwiasz?
Masz?
Dobra, Giza spierdolił, sam kurwa muszę.
Uważaj na bombę. Stał tak, kurwa?
Klucz tu jest, ej!
Giza, ty kurwo.
Klucz tu jest, paruwa!
Co mi się dzieje?
Giza, ty szmato! Jebać cię!
Ałaj! Ej!
Gdzie masz klucz?
Co ona tu robi?
Paruwa, jest klucz tu, ej!
Mam, ej, ja mam! Ja mam.
No to mówię, bierz go! Chodź!
Dałem.
Jezus Maria.
I musimy iść pod bramkę. Patrz, patrz!
Uciekaj, uciekaj!
Goni ich! Goni ich, mamy wolne pole, chodź! Chodź, po wózek, po wózek, po wózek!
No idź po wózek, ja twi... O ja pierdolę, ty chłop, ej, kogutek, czekaj.
Kurwa mać. Nawet po jedzenie nie można iść.
Wózek, dawaj.
Chłopiec za mną. Chłopiec za mną.
<laughs> Chłopiec za mną.
Dawaj.
Patrz mi, patrz mi, opłacaj te plecy mi, patrz.
Stój, stój, stój!
Czemu?
Proszę.
Masz.
Dawaj, dawaj, dawaj.
O kurwa, dawaj to. Bo krwawie.
Plecy mam, ej, plecy mam.
Yy, spierdalaj, z przodu jest.
Dobra.
Kasza?
Ham, ham, no.
Otwieram drzwi, kogutek, otwieram drzwi.
Ja idę do przodu.
Idzie tu!
Proszę.
Chłopaki, siema!
Odpuśćcie nam szybko,
Nie ma.
Potrzebujesz klucza.
odpuśćcie!
Otwórz to. To wy macie, debile.
Klucza musimy.
Musi, klucz musicie znaleźć tutaj.
Kurna.
Ej, nie, nie trzeba. Patrzcie się, otworzyłem. Tutaj drzwi.
Ale to wóz...
Halo?
ale na wózek potrzebujemy.
Wiem, no to szukajmy. Dobra, tu jest przejście, kogutek, jak coś. O, aha.
Ej, wózek potrzebujemy drugi jeszcze.
No.
Od nas tam.
Dobra. To ja idę szukać klucza, kurna.
Ten klucz musi być tutaj u was gdzieś.
Jest, jest tutaj, chłopek jest tutaj jak coś.
Dobra.
Tutaj jest, tutaj.
Co to jest?
Ej, chodź ktoś ze mną. Goni mnie! Goni mnie!
Bandaż i lek.
Szukajcie tu dobrze?
Jezus Maria, bomba!
Nie wybuchła, nie wybuchła.
No. Siema.
Bomba, uważaj.
Chuj z tym kluczem, ja pierdolę.
Musi być jeszcze.
Trzeba go znaleźć. No, my mamy otwarty już.
Możesz się zrobić.
O kurwa, jest za mną!
Ej, tepło mnie. Baba. Idzie dziwka. Idzie tu, jest koło mnie, jest koło mnie jest.
Ryja, jakaś kurwa.
Palak, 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 palak. Palak tam jest.
Siema.
Ej, chłopaki, gdzie jesteście, ej?
Obok ciebie, kurwa, zamknij.
Jest tu kurwa dziwka.
Nie widzę jej właśnie.
A słyszysz, kurwa.
Bo scenka dziwka, jak nie wiem.
Idzie na mnie, idzie na mnie. Pierdalaj, Kiza.
We speed more, maybe more. O kurwa, jest za mną. Ja może gdzieś tam u was był ten klucz.
U nas nie. Ja pierdolę kapy.
Debilu jebany!
Chłopaki, potrzebuję jednej osoby. Chodź, musi...
Idę, idę, idę.
Wywalamy drzwi.
Tu będzie.
No, możliwe.
Wypierdalaj, ty kurwo z przejścia! Ty wypierdalaj z przejścia, ty kurwa dziwko!
Nie ma.
Kurwa, gdzie ten klucz?
Ej, pałkarz za nami, kurwa, Michał. Dziękuję. To jest początek, to tu nie będzie.
Go ominęliście, kurwa.
Nie właśnie. Ty...
Ej, bo goni mnie ta kurwa z mołotowem!
No nie ma tego po prostu nigdzie.
Kurwa, ej, pomóżcie mi. Bije mnie jakaś kurwa. Shut the fuck up, bitches.
Nie mam pojęcia. I znowu będziemy pół godziny szukać jednej rzeczy.
Biegną tam, po prawej jest, po prawej biegną tam, na wprost mnie.
Znajdź klucz.
Dobra, chodź, klucz trzeba znaleźć.
Może być koguta.
Pałkarz jest na mnie.
O jest, wytrych.
Może być.
Kurwa.
Kurwa.
Ej, jest koło mnie, koło mnie jest!
<laughs> Domyślam się, że nie klucz.
I otwórz tu. Goni mnie, kurwa.
Jest tu dziwka.
No.
Jest na korytarzu, na korytarzu.
Dobra, gdzie jest ten klucz, kurwa? Musieliśmy coś ominąć.
On będzie w tak kurwa oczywistym miejscu gdzieś zaraz.
Ale w ciemnym miejscu będzie, tamten był w ciemnym. Długo chodzimy.
No i chuj.
Kurwa bomba.
I ty wyszła dziwka.
No i idzie tam kurwa tu.
Ej, a może dostaniemy klucz, jak spalimy ten nasz wózek?
A wy możecie pchać swój?
No. Goni mnie.
Jak możecie pchać swój, no to chodźmy.
Debilu, wiesz, że tu miałeś trzy kurwa stoły, które mogłeś się skołać, ależ wybrał akurat tam, gdzie ja byłem.
A może tu na samym początku?
Dostałem hita w chuj.
Ja... No nie wiem, no.
Przecież my tu byli.
No właśnie, na tutaj już szukam.
Trzeba wziąć tamten klucz.
No to jest winda tylko.
Czy tamten wózek trzeba przepchać tu? Paruwa, chodź paruwa.
Ja pierdolę! Oj!
Wiesz, ej.
Ej, ale czekaj, rzeczywiście klucz, klucz może być tutaj.
Kurwa! Kapi, uciekaj, uciekaj!
No właśnie spierdalam.
Uważaj, jest tu pedał.
Gruba baba i wielki wielkolud mnie goni.
Nie trafiłem?
Pierdalaj! Pomóż mi ktoś, kapi, kapi, kapi! Kurwa jebana!
Zamknij przed mordą, no.
Wypierdalaj, kurwo!
No i chuj. Wyjebał mi sztapa, kurwa.
Kapiego wziął.
O kurwa.
No ale otwórz to, kurwa!
Jest tu dziwka.
Tam trzeba wbiec.
Ej! Debila!
Dawać panowie, ja go odciągam.
Dawaj wózek, chodźcie, no szybko, szybko. Ja pierdolę
Baba, baba.
Z W, Z W!
naokoło. Pomóżcie mi, ej!
Kurwa mać.
Ej!
Pomóżcie mi, kurwy!
No jestem, no co chcesz?
No, pchajmy to.
Kurwa.
Ja ci patrzę plecy.
<laughs> Dobra. Ej, dawaj, może te drzwi wywalimy jeszcze szybko. Przeszukaj, a ja idę pchać dalej.
Pany Kazulec.
Chociaż, chociaż z tego co widzę, to one były otwarte z drugiej strony.
Ej, chłopaki, jak coś to ja idę.
No nie ma nic.
A D F cztery.
Ja pierdolę znowu.
Czemu?
Nie wiem. Ej, Michał, Michał, Michał!
Ej, co on odjebał? Co on odjebał? Czemu ta kurwa wyszła?
Nie wiem. Powiedział Z W i po chwili, że i wychodzi.
Ale debil jebany.
No to zostaliśmy w trójkę, kurwa. Znowu.
I klasik.
Każda full A P, czy nie? Macie full, dobra.
A.
Ja... Nie wiem.
Mam fula. Fula.
Bombę słyszę. A, minę, dobra.
Tu jest.
Gdzie był ten wózek?
Tam dalej.
Idzie, Goliat idzie.
O kurwa, ja pierdolę.
O ja pierdolę.
No.
Jak ta baba tu przyjdzie z tą kurwą motorówką małą.
Macie wózek.
Weźcie ich od wózka, weźcie ich od wózka.
Uważaj!
Ej!
Ołaj! Chowaj się gdzieś. Uj, moja szafa.
O! On jest przy mnie jak coś, przy mnie stoi.
Dobra, jakieś pomysły?
Dobra.
Nie to!
No trzeba, ten wózek trzeba dopchać, nie?
Kurwa.
Jest z tyłu.
Dobra, to ja go pcham. Jeszcze nikogo nie widzę.
Dawaj, dawaj, czysto tu jest.
Hmm.
Tak.
O kurwa, winda. Ej, tam są drzwi zamknięte, weź je wyłam. Może tam coś będzie. Baba, baba!
Zapuszczaj to!
Gdzie tu kurwa? Pierdolona dziwka. Przy drzwiach jest.
Jezu, co z miny.
Może tu jest, otworzyła tam, ktoś z windy wyszedł.
Ona znika, chłopie, nagle. Idzie, idzie, biegnie, biegnie, biegnie.
Pierdolona gra.
Przepchać.
Chodzi tu. Ej, Gazulec chodzi tam. Gazulec tam weszedł. Tam na wprost, na te lewe drzwi wszedł.
Mhm. Mam ogłuszacz.
Ja też mam. Za nami. Chodź.
Przy mnie jest. O, Jezus!
Do windy weszedł, do windy weszedł.
Jakaś kurwa z pudła wyskoczyła i nie pobiła.
Daj tą kurwę.
Winda.
Osłaniajcie mnie, zrzucajcie ogłuszeniem czy coś.
No, jestem tu, no.
Ja już rzuciłem na niego.
No ja mam leczenie, nie mam ogłuszenia. No i, no i teraz trzeba otworzyć te drzwi walone, no.
Teraz będzie młyn.
Trzeba to znaleźć klucz, nie?
Ja pierdolę.
A tutaj, ej.
Gdzie?
Tam byłem, nie ma tam nic. Ale tu? No to gdzieś musi być tutaj, stary.
No tak, no bo tam wszystko przeszukaliśmy, no. Ja pierdolę.
Ja pierdolę, mam!
Nie gadaj.
Masz?
Gdzie?
Chodźcie, chodźcie do mnie, ja wam pokażę, gdzie był. Chodźcie, chodźcie.
Ja, ja tak chcę zobaczyć, no.
Zobaczycie sobie.
Ja też, ja też, kurwa.
On idzie tak skampiony.
Tylko nie podnoście.
No.
Podnoście, rozumiecie? I kurwa go nie widać nawet. Patrzcie się tu.
Ja pierdolę.
Patrz.
Pierdolisz. Ja pierdolę. Dobra, bierz to i kurwa kończymy to. O.
Dziękuję.
Choza.
Mamy iść.
No tutaj, za mną.
No teraz wózek, wózek, no.
Otwórz pierwszy tą bramkę, nie? Kurwa, nie tędy. Tutaj.
Gdzie ty nas prowadzisz?
Gdzie ty kurwa nas prowadziłeś, ej?
Nie tutaj.
<laughs> Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Ale ty jesteś jakiś kurwa inny. Jezus, nie mam staminy i mnie bije.
Prowadź, prowadź od razu. Jedź, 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 jedź.
Szybko.
I od razu do wyjścia, Odoki. Tutaj jest wyjście. Tutaj jest wyjście, exit. Chyba tu.
Jest Kongo teraz.
Zrobił się to?
Chyba
Nie wiem.
Michał!
tutaj, nie wiem.
Eee!
Otwarte. O kurwa.
Ogłuszenie!
Biegać, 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 biegać.
Dawać! Winda, winda! Jest!
Ja pierdolę.
Zdążyłem.
Ja pierdolę.
Jezus Maria.
Pierdolę, jebany klucz.
I znowu jeden z naszych nie wrócił, kurwa.
To była najlepsza ocena kogutek. czterdzieści minut graliśmy.
Czego trzydzieści szukaliśmy tego klucza, nie?
Ja pierdolę.
O, no tak.